Z Ewangelii według świętego Mateusza. Wtedy podeszli do niego uczniowie Jana i zapytali: dlaczego my i faryzeusze tak często pościmy, a twoi uczniowie nie poszczą? Jezus im odpowiedział: czy goście weselni mogą się smucić, kiedy Pan młody jest z nimi? Nadejdą jednak dni, kiedy Pan młody zostanie im zabrany i wtedy będą pościć. Nikt nie przyszywa łaty z nowego materiału do starego ubrania, bo łata się oderwie i powstanie jeszcze większe rozdarcie. Nie wlewa się też młodego wina do starych worków skórzanych, bo popękają. Wtedy i wino się wyleje, i worki przepadają. Młode wino wlewa się do nowych worków skórzanych, aby zachować jedno i drugie. To słowo dzisiaj nam pokazuje, myślę, bardzo piękną rzecz i objaśnia nam to, jaki jest sens postu. Kiedy post ma miejsce w naszym życiu. Pan Jezus mówi bardzo jasno i wyraźnie, że wtedy, kiedy, kiedy oblubieniec jest nam w życiu zabrany. To jest niezwykła Ewangelia. W tej samej Ewangelii dosłownie są dwa, wydawać by się mogło, przeciwstawne sobie słowa. Dzisiaj przeczytaliśmy sobie tę zapowiedź, że Pan Młody będzie im zabrany uczniom i że będą uczniowie pościć. A na końcu tej samej Ewangelii Mateuszowej zapewnienie: oto ja jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. Jedna Ewangelia, dwa słowa, które wydają się na pierwszy rzut oka sobie przeczyć. Oto ja jestem z wami aż po wszystkie dni, aż do, aż do skończenia świata. I drugie słowo, że będą chcieli zobaczyć Syna Człowieczego, ale nie ujrzą, nie? Bo będzie taki czas, kiedy Pan Młody oblubieniec będzie im zabrany. Jak pogodzić te dwa słowa? Jak rozumieć tę Ewangelię? Oczywiście sprawa jest bardzo prosta. Myślę, że wszyscy w życiu mamy takie momenty, kiedy, kiedy nie czujemy obecności Pana. Kiedy wydaje się, że, że Go nie ma. Kiedy nie widzimy w naszym życiu Jego obecności.
To słowo nam pokazuje, myślę, jedną rzecz, że w naszym życiu jest miejsce na błąd, że jest w naszym życiu miejsce na grzech, ponieważ nasze grzechy są tym, tą rzeczywistością, która, która nam zasłania Jego obecność. Czasami jest tak, że popełniamy grzech i tak jak było to w, w raju, pierwsi rodzice uciekali, po krzakach się chowali przed Panem, żeby nie spojrzeć Mu prosto w oczy, żeby nie skonfrontować się z Jego miłością. Ja myślę, to jest bardzo częste nasze doświadczenie, kiedy, kiedy popełniamy grzech, że sami odrzucamy miłość Pana, że, że jakoś oddalamy się od Niego. Pan jest i, i, i tutaj absolutnie to słowo nam mówi bardzo jasno, oto jestem z wami po wszystkie dni aż do skończenia świata. Ze strony Boga, ze strony Jezusa nic się absolutnie nie zmienia. To my możemy tę miłość podeptać. To my możemy na tę miłość się zamknąć. To my możemy chcieć ukryć się przed Panem Bogiem, możemy traktować Go jak, jak milicjanta, który nas szuka, nie? Kiedy popełniamy grzech. Nie ma nic sprzecznego w tym, kiedy Jezus mówi: jestem z wami przez wszystkie dni do skończenia świata. I z tym, że w naszym życiu pojawiają się momenty, kiedy oblubieniec znika, ponieważ odwracamy się na Jego oblubieńczą miłość, kiedy popełniamy grzech, mówimy nie. Wtedy to słowo, że oto ja jestem z wami po wszystkie dni do skończenia świata, ma nam wystarczyć do tego, byśmy mieli siłę. To słowo nam wytycza horyzont nadziei, że pomimo tego, że odwracam się od Niego, pomimo tego, że depczę Jego miłość, że porzucam oblubieńca, On jest ze mną po wszystkie dni aż do skończenia świata. Pan jest ze mną nieustannie, ale pytanie jest, na ile my jesteśmy otwarci na Jego obecność. Nie. I czy to, w jaki sposób ja dzisiaj traktuję Pana, który jest moim oblubieńcem, który jest gotów za mnie zawsze oddać swoje życie, czy to nie wymaga z mojej strony postu? Właśnie tego, tej, tej zmiany, tej zmiany mojej mentalności, zmiany myślenia. Nie. Nie po to, żeby kiedy przyjdzie grzech, żeby uciekać przed Panem Bogiem w krzaki, nie? Bo Pan Bóg będzie chciał mnie znaleźć. Jego miłość nie, nie może stać w miejscu. Jego miłość jest miłością nieustannie poszukującą, jest miłością drążącą do wnętrza mojego serca. Tam, gdzie jestem pozamykany, tam, gdzie jestem właśnie zabity dechami, nie? Tam przychodzi Pan Bóg.
Dlatego to wymaga korekty mojego myślenia, żeby spotkać się z oblubieńcem, który szuka. Żeby gdzieś w sercu, post jest po to, żeby w sercu wzbudzić w sobie pragnienie. Jest przepiękne doświadczenie, kiedy, nie wiem, przyjmujemy święcenia kapłańskie, żeby pościć. Żeby nie po to, żeby pokazać zewnętrznie, że poszczę, ale po to, żeby w sobie wzbudzić pragnienie. Wiecie, słowo asceza dzisiaj jest słowem, które z przeróżnych przyczyn jest coraz bardziej zmarginalizowanym słowem, coraz mniej rozumianym, coraz mniej modnym. Ale dla życia chrześcijańskiego jest to słowo niezwykle ważne. Chrześcijanin to jest asceta i nie ma innego chrześcijaństwa. Jeśli w sercu nie obudzimy w sobie pragnienia przez post, to tak naprawdę będziemy się z Bogiem miłe, mijać. Nie? Fajnie jest żyć w kościele z taką świadomością, że bramy piekielne tego kościoła nie przemogą. No. Ale na ile ma się to do mnie, nie? Na ile ja, na ile ja chcę wejść w doświadczenie tego słowa. Bez postu nie ma duchowego wzrostu. To jest słowo niezwykle piękne i ono pokazuje, myślę, tę jedną rzecz, że, że post ma sens tylko wtedy, jeśli jest praktykowany ze względu na miłość odrzuconą. Post ma, post ma sens ze względu na miłość, zwłaszcza tę, którą odrzucamy, po to, żeby jeszcze bardziej, jeszcze głębiej wzbudzić w sobie pragnienie spotkania się z miłością, z tą obecnością miłującą, która nieustannie jest. Bo miłość Boga nieustannie jest w naszym życiu. Nie ma ani jednego momentu, w którym Pan Bóg zdjąłby rękę błogosławieństwa z naszego życia. Jest tylko pytanie, czy ja chcę tę miłość przyjąć, czy ja w doświadczenie tej miłości chcę wejść. Obyśmy w sobie mieli to pragnienie, obyśmy umieli w sobie postawę ascezy, byśmy się tego słowa nie lękali w naszym życiu. Na to Wam błogosławię. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.